O Panie, uczyń te dzieci wspaniałymi roślinami. Spraw, aby wzrastały i rozwijały się w ogrodzie Twojego przymierza i obdarz je świeżością i pięknem, dzięki potokom z chmur najwspanialszego Królestwa. O Ty, łaskawy Panie, jestem małym dzieckiem, wynieś mnie, pozwalając wejść do Królestwa. Jestem ziemski, uczyń mnie niebiańskim. Jestem ze świata na niskości, pozwól mi należeć do Królestwa na wysokościach. Jestem stroskany, spraw, abym stał się promienny. Jestem przyziemny, uczyń mnie uduchowionym i spraw, abym mógł okazywać Twe nieskończone łaski. Tyś jest potężnym, wszechmiłującym. Abdu'l- Bahá.